Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
Cześć, tu Jola z kanału etoto TV. Witajcie w kolejnym odcinku wyjaśniającym ciekawe zagadnienia z piłkarskiego quizu pod napięciem. W odcinku szóstym quizu Michał Pol zadał takie oto pytanie.
Uwaga. Wybicie piłki poza boisko jako gest fair play zapoczątkował pewien brazylijski...
Nie dokończysz pytania, nie?
No nie mogę. No zapoczątkował pewien brazylijski, no to...
No poczekaj, dobra, to Garrincha.
Myślałem, że będzie pytanie, kiedy nie oddali.
No, Garrincha.
Co? Komputer, co na to? Zielono, brawo, dobrze. Słuchaj, ale szybko poszło.
Się bałem, że będzie co innego.
No ja też, właśnie się zastanawiałem, czy wiesz, czy nie będzie w którym roku, tak, no.
Na przykład w którym roku.
Po którym turnieju?
Więc tutaj rzeczywiście, tylko naszym widzom, rzeczywiście Brazylijczyk Garrincha.
No właśnie.
Garrincha, niesamowity piłkarz, uwielbiany przez Brazylijczyków chyba nawet bardziej niż Pele. On sam traktował futbol z przymrużeniem oka, bawił się grą, ale potrafił też zachwycić widownię nie tylko swoją bajeczną techniką. Wróćmy do gestu fair play, gestu Garrinchy. 27 marca 1960 roku rozgrywano mecz Botafogo-Fluminense w ramach turnieju Rio-São Paulo. Nie było to jednak zwykłe spotkanie, a klasyk, odwieczne derby dwóch zwaśnionych drużyn. Na początku drugiej połowy meczu Pineiro, zawodnik Fluminense, ruszył z piłką i chciał okiwać Quarantinie, piłkarza Botafogo. Upadł jednak ze względu na skurcze mięśni. Piłkę przejął Garrincha, który mógł spokojnie ruszyć na bramkę przeciwnika. Tymczasem on, widząc cierpiącego Pineiro i mimo gorącej atmosfery klasyku, wybił piłkę poza boisko. Ponoć będący na trybunach dziennikarz Mario Filho krzyknął: to jest Gandhi futbolu. Publiczność oklaskiwała zachowanie Garrinchy, a mecz zakończył się wynikiem 2-2. Od tej pory, w sytuacji, gdy któryś z piłkarzy doznaje kontuzji podczas gry, inni zazwyczaj wykopują piłkę poza boisko. Mówię zazwyczaj, ponieważ gest fair play nie znajduje odzwierciedlenia w przepisach gry. Zależy tylko i wyłącznie od dobrej woli zawodników, a z tym bywa różnie. Część piłkarzy tak nie postępuje ze względu na nadużycia, symulowanie czy granie na czas. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych przykładów symulowania jest rewanżowy mecz FC Barcelony z Interem Mediolan w półfinale Ligi Mistrzów sezonu 2009-2010. W 28 minucie spotkania, po starciu z Thiago Mottą, na murawę upadł Sergio Busquets, trzymając się za twarz. Sędzia uznał, że piłkarz Barcelony został celowo uderzony i pokazał Włochowi czerwoną kartkę.
Ale widzowie przed telewizorami, na powtórkach, zobaczyli, jak rzekomo znokautowany, leżący na ziemi Hiszpan na moment odsłonił twarz, obserwując reakcję arbitra. A na jego twarzy nie było widać żadnego bólu. Kolejnym przykładem jest zachowanie Neymara. Brazylijczyk często jest obiektem ataków piłkarzy drużyny przeciwnej, którzy usiłują go zatrzymać w każdy możliwy sposób. Neymar bardzo często wiele dodaje od siebie, czego nie sposób ukryć w erze powtórek telewizyjnych. Sprawia wrażenie, że przewinienia na nim wyglądają dużo bardziej poważnie, a niektóre czyste zagrania są interpretowane jako faule. Po takich sytuacjach coraz częściej słychać opinię, że zawodnicy nie powinni wybijać piłki poza boisko. Trudno im rozpoznać, kiedy zawodnik symuluje, a kiedy faktycznie należałoby przerwać grę. Hiszpański Espanyol wystosował nawet specjalny list do wszystkich zespołów Primera División z informacją, że jego piłkarze nie będą stosowali gestu Garrinchy na boisku. Niezależnie od tego, czy ucierpi zawodnik przeciwników, czy ich własny. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. I jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o historii życia Garrinchy albo innych ciekawych wydarzeniach związanych z piłką nożną, dajcie znać w komentarzach. I jeśli podobał wam się film, dajcie łapkę w górę i suba. To teraz wszystko. Na razie, pa!